Mam skin do C S-a, wyślę na Discordzie. Na Steama wyślij. <laughs> Oskamuję młodego na skinki. Nie wiem, przyjmow... Nie! Żart! Jezu, widzicie, <laughs> przyjmowe wymiany. Taki żarcik miał być. Możesz wysłać na D C. Sko- skąd masz skiny? Nie, przy, przy, przysięgam. Jeśli Kacperek mi powie, że ma skinki z jakiegoś kidropa czy coś, no nie wytrzymam, nie wytrzymam. Mam dojścia. <laughs> Nie, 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 czekaj. Nie, nie, nie. Skąd masz skiny? Nie, ja jestem odpowiedzialna. Nie, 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 kochani, ma dojścia. Nie, nie, coś, coś mi śmierdzi. Proszę powiedzieć szczerze, skąd masz skiny? Ja teraz napra- jestem naprawdę śmiertelnie poważna. Od kilku kolegów i z jednej takiej strony? Kacperku? Która jest legalna? Której strony, Kacperku? Nie, przysięgam. Pojechałam do tych youtuberów śmierdzących. Nie, przepraszam, nie śmierdzących, przepraszam, poniosło mnie. Yy, pojechałam do youtuberów i było pytanie, co sądzimy o gamblingu skrzynkami? I co? I jako praktycznie jedyna poszłam na stronę, gdzie się nie zgadzam z tym. Do, zostaw biurko? Nie! Bo mój młodszy kuzynek się uzależnia właśnie od hazardu. Rozumiesz? C S G O skins kropka com. No przysięgam. Którzy to mają? Dawid! Nie uzależniłem się! Co się nie uzależniłeś, Kacperku? Nie, a jak się nie uzależnił, to spoko, to fajnie. Nie. I potem, yy, actually, żeby, żeby grać z skinkami, trzeba mieć, być pełnoletnim. Przecież to nie tak działa. Karolina, przecież to wszystko legalne. O co ci chodzi? Karolina, wiesz co? Według mnie to, to zależy od rodziców. Meanwhile, kurczę, nie przysięgam. Nie ma. Aż umarłam teraz. Nie ma jakby lepszych rodziców i to mówię z całym szacunkiem do mojej mamy, niż rodzice Kacperka. Ziomek jest wychowany, jest uczciwy, sumienny, nie przeklina, dobrze się uczy, zna obecnie trzy języki, gra w szachy, chodzi na basen, jeszcze jakiś chyba, nie wiem, czy jakiś instrument. I potem mi taki kurczę ziomek powie, oh, actually, wystarczy pilnować dzieci, youtuberzy nie są po to, żeby, żeby wychowywać twoje dziecko. Kacperek jest dzieckiem, które weszło na Twitcha, bo ma kuzynkę, streamerkę, ale wie, że ma mniej niż trzynaście lat, więc do teraz nie zrobił sobie konta na Twitchu, bo wie, że nie może, bo, bo jest to przeciwko regulaminu Twitcha. On się, to nie jest tak, że go rodzice usuwają mu konto, tylko on jest na tyle wychowany, że nie ma konta na Twitchu. Kurczę, dostęp na platformę jest darmowy. Jadę tam, Kacperek! Jadę do ciebie! Usuwam ci konto! Usuwam, nie przysi- przysięgam! Jej! Nie wiem, <laughs> Kacperek się ucieszył, że jadę do niego do domu. <laughs> Nie.
Kacperku, jeśli mogę cię prosić o jedną, jedyną rzecz, to nie będę cię prosiła o to, żebyś nie uczył się na matematyki. Nie będę cię prosiła o to, żebyś miał, czytał lektury na polski. Będę cię prosiła, żebyś nie wchodził na gry ze skinami żadnymi. To jest jedna, jedyna prośba. I kieruję to do Kacperka i do każdego z mojej widowni. Naprawdę, to jest strata pieniędzy i uczy to bardzo złych nawyków. Kochani, od kogo się Kacperek dowiedział? Szczerze? A skąd wiesz o takiej stronie? Jak powiesz od Dawida, nie no, przysięgam, w tym momencie idę go pobić. Deklaruję przemoc fizyczną właśnie. Nie o sześćdziesiąt Kacperek, bądź sześćdziesiąt. Aż się zdenerwowałam, przepraszam, ale to jest, to już mi w rodzinę uderzyło, rozumiesz? To jakby to już, wiesz, to nie jest jakieś hipotetyczne dziecko, to już jest mój kuzyn, mój własny, prywatny kuzynek, którego uczyliśmy grać w LoLa. Znalazłem. A gdzie? Jak, no, jak znalazłem? Nie no, Kacperek? Szczerze, znalazłem, on leżało na podłodze, to podniosłem akurat. Wpisałem C S G O skin. Ja się gdzieś o LoLu, a wpisałem League of Legends w Google. Chyba są niewinny. Kac, Kacperku, proszę cię, z całego serduszka, nie używaj tej strony. Ale nie graj na moim komputerze, tylko Martyny komputerze, no przecież jej osoba pisząca komputerze przez rzecz z kropką uchodzisz na C S G O Skins. No nie jest całe pokolenie! Przecież rozumiesz? Jak nawet Kacper... A Martynka gra też? Martynka to jest jego, to jego y, siostra bliźniaczka. Nie? A rodzice wiedzą, że grasz na tej stronce? Tak? <laughs> Połóż. Kacperku, Kacperku. Pokaza... A on wie, co tam się robi? Nie pierdzielę te hity, kochani. Tu jest hazardzista dwunastolatek właśnie. Rozumiecie? Tak? Co? Nie, dzwonię do wujka. Też gra. No nie, nie zapytam się go. Zapyt... Nie, kurczę, miałam być tą fajną kuzynką. Nie, no niemożliwe, no niemożliwe, no niemożliwe, niemożliwe. Nie, nie. Dzwoniłem do Bartka, co to za stronę i powiedział, że mogę z niej korzystać. No niemożliwe, no co to mogę... Bartek, nie, no niemożliwe, jeszcze mojego brata w to wciąga. No co za, on już jest stracony.
On właśnie już swojego tatę wkopał i teraz jeszcze mojego brata.
Błękuj gifted Karolek pod to Karolek podkreślenie zero zero jeden.
Nie, no już dzwonię do Bartka. W tym momencie dzwonię do Bartka. Powiedz mu, że Dawid zna się na kidropie, załatwił mu lepsze rolki. Ej, Kacperek, a chcesz współpracę? Halo, Kacperku?
No, już tłumaczę.
Już dobrze, dobrze.
To było tak, że, e, wchodzę na Chroma, wpisuję, nie? I mi tam wyskakuje, że no wszedłem w pierwszą lepszą i pokazuje, że tam najlepsze P T, nie? I wchodzę i, e, tam idę do taty i P T, że czy no tam już tam sobie otworzyłem tą skrzyneczkę, która jest za free, tam tą pierwszą skrzyneczkę, nie? Otwieram i idę do taty, że mam zadzwonić do Bartka, co to, e, jakie tam, e, no są rzeczy i P T, no to dzwonię i mi mówi i w-, pokazuję mu tę, mu tą, tą, mu tą stronę i mi mówi, że jest tam legalna i że nie nią skamują i że ten, może no mogę z niej korzystać.
No nie możesz z niej korzystać, Kacperku. Kacperku, ile masz lat?
No ale nie wydaję pieniędzy.
Jak nie wydajesz pieniędzy?
No nie wydaję tam pieniędzy, no.
A to skąd masz taką skrzyneczkę?
Bo tam ma na przykład Daily Case, to jest za darmo i tam na samym dole masz, e, skrzynkę z Instagrama za darmo, z Facebooka i tam Facebooka i P T.
A, czyli logując się social mediami dostajesz darmowe skrzyneczki, tak?
Jakby darmową skrzyneczkę i ta, dostaję na niej kod jakby z tej, z tego serwera ich i wtedy wpisuję ten kod i ten kod musi być jakby jest chyba dzienny i muszę jakby go wpisać i wtedy otwieram sobie i mam.
A Kacperku, ile masz lat?
Ale nie powiem, bo na streamie to mnie zaraz banują. No jakby no wiem, że Discord z, e, z rozmowy nie ten, ale to te, te, a no w sumie to nie, to ci nie napiszę. Napi-, no, a ty jesteś tam wyciszona, czy, czy, czy
Nie, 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 nie jestem wyciszona, Kacperku, ale czy strona, z której korzystasz, nie ma przypadkiem ograniczenia wiekowego?
Nie wiem.
A, widzisz, a bo ogólnie wchodzisz na taką stronę, to zawsze masz powiadomienie na początku bądź przy zakładaniu konta, gdzie potwierdzasz, ile masz lat. Jestem pewna, że twój tata nie wie, nie wie, tak?
No. Ale no chyba jeśli zobaczył tą stronę, to chyba się domyślił, że ona jest osiemnaście plus, bo to jest w sumie no hazard, no to się domyślił.
<laughs> No, jest hazard, Kacperku! Kacperku, hazard, alkohol, narkotyki i inne różne uzależnienia są bardzo, bardzo, bardzo złe, rozumiesz? Mój chłopak nawet jest uzależniony.
Ale no, napisał mi, e, że skąd no, no, wysłałam mu stronę i powiedział, że wydał na to oś-, osiemdziesiąt tysięcy i przegrał.
Przepraszam, kto tak, kto tak zrobił?
Dawid mi, mi napisał.
O mój Boże, czy... Czy...
Dawid, jestem z tobą!
Kacperku, ja cię w Lola uczyłam grać od dziesiątego roku życia, grasz w Lola! Co się poszło nie tak, Kacperku?
Ale to nielegalnie i po, no po czemu mówisz?
<laughs> Ale to, ale...
Nielegalnie. Karolina, zbanują mnie!
To Kacperku, lepszy ban na Lolu niż hazard w życiu, rozumiesz to?
Ale stracę konto i będzie niby skiny stracę, bra.
Czy Dawid ci podesłał stronę jakąś, czy co?
Nie.
A co, jak to było z tą stroną, że on ci powiedział, ile przegrał na tym?
Tak.
<laughs> Ale, a co?
No, napisał mi sto, no to ja wdałem mu sto, no napisał, ty, ty znalazłeś tę stronę? Tak. Ja wiem, co to za strona X D, skąd ją poznałem, no to wpisałem w Google A i, i wyskoczył. Nie, to nie otwieraj tam skrzynek, ja, ja osiemdziesiąt tysięcy przegrałem X D.
Powiedział ci, żebyś nie otwierał tam skrzynek, tak?
Ale nie wydaję na to pieniędzy, ja jestem mądrym człowieczkiem i w szkole uczą.
<laughs>
Ale na przykład jeśli wpiszę tam kod jakiegoś youtubera, no to dostanę te dwa złote i dziesięć groszy, ale nie wydaję tam pieniędzy.
Ale Kacperku, o to chodzi, że na początku się nie wydaje pieniędzy. Na początku wszystko...
Ale ja nie wydaję! Nie mam takiego zamiaru!
Kacperku, to jest takie rzeczy. Ludzie potrafią bankrutować, domy tracić. Bo od tego się zaczyna. To jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy, mamy swoje słabości i jedną z nich są uzależnienia, gdzie na początku nikt paląc papierosa pierwszego nie myśli o tym, że będzie miał raka. Nikt pijąc pierwszego szota nie pomyśli o tym, że będzie alkoholikiem. I tak samo nikt otwierając pierwszą skrzyneczkę nie pomyśli o tym, że będzie hazardzistą. Od tego się zaczyna, Kacperku.
Otworzyłem już kilka tak codziennych i nie jestem uzależniony.
Kacperku! Kacperku, samo to, że otwierasz codziennie skrzyneczkę, pokazuje, że masz y, już niezdrowy nawyk otwierania codziennie. Już to wyszło ci w nawyk.
Nie otwieram tak, nie otwieram codziennie, czasami po prostu nie chce mi się otwierać i robię na przykład co, nie wiem, co ile dni, nie wiem, na przykład co trzy dni może otwieram czasami sobie.
Od...
Nie otwieram codziennie praktycznie, no nie otwieram. I, na, i, gdy na, i mam postanowione w życiu, że nie będę pić piwa, tylko będę pić piwo bezalkoholowe.
Jestem twoją starszą kuzynką, prawda?
No i, naj, i, i najlepszą.
Najlepszą kuzynką. A jest dużo do wyboru, prawda, Kacperku? To czy możesz tutaj, jedna, jedyna rzecz, o nic więcej cię w życiu nie poproszę, dobrze?
Tak.
Naprawdę, to jest jedyna rzecz, o którą cię proszę, żebyś nie wchodził na stronki ze skinami do C S G O.
Dobrze, patrz, teraz na udostępnię ci ekran i mogę pokazać ci, że wyjdę z tej strony.
Wyjdziesz, ale już nie wrócisz?
Nie wrócę. Słowo przysięgam na ciebie, na moją mamę i na wszystkich.
Do C S a, a potem ogarnie do y,
Nie wrócę. Patrz.
Wychodzę. Wyloguj.
Wychodzisz?
Wyszedłem.
Dobrze, Kacperku, bo to naprawdę już ja, jesteś młody i te stronki często potem żerują na właśnie takich młodych osobach, które łatwo, po prostu łatwo was od niektórych e, mechanizmów uzależnić, e, wychować, że tak powiem, po swojemu.
Kasuję. Nie ma.
I to... I to, ja rozumiem, że to po, za początku jest zabawa, ale po prostu zaufaj mi, że bardzo dużo osób też myśli, że to jest na początku zabawa, zwyczajnie to się wymyka nam spod kontroli, a jesteś osobą młodą, która dopiero y, uczy się niektórych rzeczy, która dopiero kształtuje swoją osobę i nie chciałabym, żeby jedną z twoich cech było uzależnienie od hazardu. Szczególnie, że te strony mają ograniczenie wiekowe i nie jest to bez powodu, że nawet osoby w moim wieku nie powinny wręcz tego używać.
Dobrze.
Dobrze? Naprawdę bardzo mi to zależy, Kacperku, bo to jest chichy, chichy, ale może mieć naprawdę tragiczne konsekwencje.
A chcesz skina?
<laughs>
No bo mam tam kilka powtórek, to ci mogę dać. Taki prezencik ci zrobić.
Nie, dziękuję bardzo. Jak w Lola, ja w C S nie gram, Kacperku. Wiesz co? Chodź sobie w Lola pogramy, co?
No spoczko.
Tak.
Na tej stronie, tam moje może pierwsza skrzynka, albo druga, albo trzecia, to mi dropnęło skina za dwadzieścia cztery złote.
O, no, no.
Ale też mam też takiego ładnego, to jest ten Glock z łasicą. Ładny. Bardzo.
Wiesz co, to cofam, to i tak się opłaca, jednak się opłaca. Nie, żartuję jak coś, nie, nie żartuję, okej?
Wy...
To żart, żart, żart.
Na serio?
Nie, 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 żartuję, żartuję, żarcik. Nie, nie.
Wiem, wiem. A jakaś dziewczyna się znalazła?
Nie, nie, niestety, wiesz co, jeszcze się nie znalazło. Ale, ale szukam, szukam. Jak następnym razem podejść do jakaś trzynastolatka, to zapytam się, czy jest wolna.
No dobra.
<laughs> A nadal te same upodobania?
Tak, brązowe oczy, brązowe włosy faj- i jakby dobre poczucie humoru, nie?
To tak, to jest najważniejsze, to cieszę się bardzo. Dobra, to już wiemy, czego szukać. A musi grać w Lola?
Tak. No nie musi, nie?
Nie musi, o to się zmieniło, widzę. A jakby była gorsza od ciebie w Lola, to byś grał nadal?
Tak, bym ją uczył, żeby była taka dobra jak ja, albo nawet lepsza.
Super, no z takim nastawieniem zaraz kogoś znajdziesz, wiesz? Pan brat mówi, to powiedz, że zadzwoni pytać, czy legit stronka. Kurczę, no ale przecież! Jak się dziecko ci pyta, czy C S G O Skins to legitna stronka, to przecież nie po to, żeby oglądać. No co to za mężczyźni, naprawdę.
Przysięgam, nie, naprawdę, nie, no nie wytrzymam. Ile Bartek ma lat? trzydzieści? Nie, no jesteś u mamy, Bartek. Nie, nie przysięgam, sprzedaję Bartka mamie. Jesteś w tej chwili u mamy.
Nie!
Sprzedaję, tak, Kasperek, to jest dla dobra.
Nie!
Wyobraź sobie, że Bartek będzie miał dzieci kiedyś i to się jeszcze, jeszcze gorzej skończy.
Nie!
Amelka donated cztery złote i dwadzieścia groszy.
Będziesz pewnie musiał akceptować ten, akceptować...
Cześć Karolinka, chciałabym zgłosić swoją kandydaturę, bo bardzo
Zaproszenie do znajomych.
Tak, tak, tak.
chciałabym mieć chłopaka, który jest hazardzista.
Zapewne.
Spędzaliśmy razem czas na kręceniu skrzynek codziennie. Mam sto pięćdziesiąt centymetrów wysokości i ważę sto piętnaście kilogramów.
Oczekujące zaproszenia. Nie mam oczekujących.
Czekam na wiadomość priv.
Twoich, ja mam pięciu znajomych. Wow. Ale Dawid to dobry chłopak. Ci powiem.
<laughs> Skąd ty wiesz?
No wiadomo, że, że trzeba takich ludzi ratować od hazardu, ale tak, gdy go widzę, gdy czasami z nim, no to widzę, że to dobry chłopak. Tylko trzeba go tak podratować, to się z tego wywinie.
Tak, <laughs> ja, ja jestem tego samego zdania, wiesz, ja, ja tak się zaangażowałam w walkę z hazardem, że stwierdziłam, że wiesz, będę z nim, żeby go pilnować. Ja mu codziennie wchodzę do kompa i sprawdzam, co robi, wiesz? Także no, myślimy tak samo, bardzo dobry chłopak.
Tak. No dobrze.
Jedyna jego wada to jest wzroku, no i to, że jest hazardzistą, to, to może dwie wady.
Czemu Karolina wysłałaś mi jakiś profil na Steamie i napisałaś, nie wysyłaj tam żadnych skinów?
To tak nie ma to.
<laughs> Nieprawda. Wyślesz coś Kasperkowi? Proszę.
No ale to jaki twój budżet jest?
No kurde, nie wiem, rozpieść go, to jest twoja rodzina praktycznie teraz.
Chcesz Kasperek, ty za pięć tysięcy?
Serio? Nie. Nie.
Powiedział tak.
Tak? To Karolina ci wyślę, bo dostała ode mnie kosę.
Nie, no, <laughs> ale tak to?
No jak chcesz, to wyślij, to jest twoja pre- kosa, tylko oddajesz prezent, który ode mnie dostałeś.
Mogę? A, a, a bo ja nie wiem, jak to się robi, <laughs> możesz pomóc?
Jeśli chcesz, to ja ci mogę wytłumaczyć.
A, to mi wytłumacz. Dobra, Kacperek mi wytłumaczy, jak się wysyła.
Nie.
Dobrze. No nie, Kacperek, jak dam ci coś, to, to, to sprzedasz to?
Zna... Nie. Po co mam to
Nie, nie sprzedasz.
Zawahał się.
sprzedawać?
Po co ma sprzedawać? Bez sensu.
No przecież wystarczy, że sprzeda to na Steamie i na Steamie będzie sobie kupi skrzynki za to i teraz...
Czy, czy ty sugerujesz, że skrzynki, strony skrzynkowe zachęcają potem do dalszego sprzedawania skinów, żeby je wymieniać na skrzynki?
Nie, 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 czy słysz... nie, nie, nie wiem, czy Karinka słyszałaś, co powiedziałem.
Nie.
Powiedziałem, że sprzeda to na Steamie i kupi skrzynki na Steamie.
Aha, czyli dalej jest otwieranie skrzynek. A ciekawe, skąd ma taki nawyk z tym otwieraniem, co?
Nie, czyli... Ciekawe? A grasz w C S A Kasperek?
Bo... Y, ale Kacperek mówił, że on nie wydaje pieniędzy, Dawid.
Tak. Gram.
Nie
On, do, on ma darmową
Gram.
wydaje, ale tak, ale...
skrzynkę z Facebooka.
Karolinka, ale on nie będzie musiał wydać pieniędzy, bo będzie pieniądze od ciebie.
Ale ty chyba nie rozumiesz. Nie, Dawid, nie rozmnażamy się. Pod, ja podjęłam decyzję, nie rozmnażamy się. I to jest wszystko twoja wina. Ja mam świetne geny, wiesz? Jestem zabawna, ładna, inteligentna i przez ciebie nie będę miała...
No. Czemu oni się śmieją?
Nikt się nie śmieje.
Czemu się śmieją?
Z ciebie się śmieją, wiesz?
To chyba nie, to chyba z ciebie się śmieją, a nie ze mnie.
Wiesz co, bo ja dostałam takiego skinka właśnie do takiej, do te, tego nożyka, nie?
No nie dawaj prezentu ode mnie, ja mu wyjść z kina. Przykro mi będzie, jak prezent mój oddasz.
No nie, powiedziałeś, że mogę go oddać. Dałeś mi skina, mogę zrobić nim co chcę. I wiesz co, i to będzie nauczka dla ciebie właśnie. To jest karma za twoje reklamowanie hazardu.
Żeby ci dać skinów?
Przez ciebie takie kacperki właśnie.
Ale słyszałeś, co powiedział?
Kurczę, no ale Dawid, rozumiesz, że to dochodzi takich ludzi? Wiesz, ile ty masz takich kacperków na czacie?
Ale on to nie umie się tego dowiedział. To jest tak jakby...
Tak, ty mówisz, że osiemdziesiąt tysięcy przegrałeś na tej stronce.
Bo ja mu napisałem na P W teraz, żeby nie grał na tym.
Tak, Dawid, Dawid mi powiedział, żebym nie grał i to prawda, potwierdzam. Jako ja, członek rodziny.
Ja mu na P W napisałem, ja nie powiedziałem na streamie czegoś, ja mu na P W napisałem.
A czemu, Kacperku, do mnie nie powiedziałeś? Napisałeś do mojego braciszka? Do mojego
Ale na...
Do mnie też nie napisał.
chłopaka, a do mnie nie napisałeś?
Nie, no do mnie też nie napisał, o tym mówię, do mnie też nie napisał. Ja sam do niego napisałem.
Tak, napisał mi
A kiedy to do niego...
No nie wiem, godzinę temu?
sam.
No ja się o ciebie usłyszałem, to byłem ciekaw po prostu skąd się dowiedział.
Aha, ja myślałam, że ten...
To, to napisał mi, to nie
Jakiś kiedyś.
Karolina, myślisz, że jestem samobójca, żebym powiedział graj na tej stronie?
otwieraj tam skrzynek.
No nie wiem, Dawid, no robisz to codziennie na streamach, to skąd mam wiedzieć, że akurat mojego kuzyna nie chcesz nachęcać?
Karolina, ja bym... Prawda, ja prawdopodobnie bym się w walizkę już pakował, jakby się okazało, że to ja upłaciłem tę stronę.
No, trochę rel, co?
No właśnie.
Nie, nap- napisał mi, że nie otwieraj tych skrzynek. No, czyli dobrze zrobił.
Dobrze, tak, dobrze, super.
<clears throat> Ja ci mówię, ja mu napisałem, a chodzi o to, że nie wiem, jak on to znalazł.
Dawid to dobry chłopak, przekaż mu. O, przekaż mu od Kacperka, że mówię, że Dawid to dobry chłopak.
Że to ma sens to, co ja go napisał. Bo to... Wiesz, Karolina, jak on to znalazł, tak?
Kacperku, masz takie wielkie serce, wiesz naprawdę, że ty jesteś dobry chłopak.
A co powiedział? A co powiedział? No jestem dobry chłopak.
<laughs> No.
Karolina, Dawid wysłał stronę, w którą nie wchodzi.
<laughs>
Co? Ja nic mu nie wysyłałem!
Nie, Martyna!
Rel.
Nie, czemu psujesz życie komuś?
Nie mogę. Kurczę,
Nie, ja mu, on napisał skąd, to ja mu Samsony i później ze Samsonem powiedziałem, że tak. I później miał też, że nie otwieraj tam skrzynek. No, print screena ci wyślę, no.
Nie, nie, Kacperku, ja ci wierzę, wiesz? Ty nigdy mojego zaufania nie z, nie z tego zdradziłeś, ja ci wierzę.
Tak ci wyślę. Ja na pewno, no jestem już mądry, to wezmę to sobie do serduszka twoje te i będę się starać być coraz lepszym człowiekiem.
Dobrze, wiesz co? Super, naprawdę powiedz twojej mamie i tacie, że super robotę zrobili. Super. Ja jakbym miała dziecko, to bym miała takie jak ty, wiesz? Tylko niestety tata się taki trafił, no cóż.
Dobrze.